Dzisiaj chyba już osiem razy sobie w sercu powtarzałem, patrząc na moją Biblię. To jest moja Biblia, a ja jestem tym, kim Biblia mówi, że jestem i mogę czynić wszystko to, co Biblia mówi, że mogę czynić. Ona pokazuje, ona jest lustrem, dzięki któremu mogę zobaczyć siebie nie takim, jakim wy mnie widzicie, ale takim, jakim w rzeczywistości jestem. Dlatego, że Boże Słowo nie tylko obnaża jakiś, e, e, jakiś, jakiś brud na marynarce, ale Boże Słowo pokazuje mi brud, który jest na moim sercu. Boże Słowo jest to fantastyczny zbiór, który pokazuje moje pozytywne i negatywne cechy. Kiedy poznaję te negatywne, mogę zacząć pracować, aby je minimalizować, a pozytywne cechy, które mam, mogę rozwijać, aby były coraz lepsze. Czy wiesz, jaki jesteś? Boże Słowo tobie pięknie o tym powie. To Słowo też pokazuje, kim jest Bóg. Żyjemy w świecie, gdzie próbuje nam się wciskać, że Boga nie ma. Ja rozumiem tych, którzy to robią. Bo wiecie, nie jesteś w stanie tego, czego nie widzisz, zaakceptować i powiedzieć, to jest. Jeżeli nie masz żadnego doświadczenia, jeżeli ja wam powiem, że za tymi drzwiami stoi brat Franek, no niektóre osoby się uśmiechają, bo mówią, zaraz tam nikt nie wchodził. Mało tego, my nie widzimy. Wielu z nas dojdzie do wniosku, nie, tam nikogo nie ma. Tak jest też z Bogiem. Są drzwi, które oddzielają miejsce twojego przebywania od przebywania Boga. I tymi drzwiami jest grzech, ale kiedy ten mur grzechu jest rozwalony, wtedy dla ciebie obecność Boga jest oczywista. Nie masz żadnej wątpliwości co do tego, czy On jest, czy nie. Nieraz później przychodzą momenty, w którym doświadczenia próbują tobie zabrać poczucie bezpieczeństwa i to, że Bóg jest blisko ciebie. I te doświadczenia możemy widzieć w całym Bożym Słowie, przez które przechodzili ludzie. Dlatego Słowo Boże mówi, że one jest pożyteczne do nauki. Wyciągamy pewne wnioski, lekcje, które pomagają nam zrozumieć rzeczywistość duchową, w której też żyjemy.
Ja nie mam odpowiedzi na wszystkie pytania. Dzisiaj słyszeliśmy o bracie Wójcicu, który urodził się bez rąk, bez nóg. Tragedia. Pomyślałem o innej osobie. Joni Eareckson. Młoda dziewczyna, było to wiele, wiele lat temu. Wysportowana. Kochała Pana Boga. I gdzieś była nad jakąś wodą. I wskoczyła tak niefortunnie do tej wody, że złamała kręgosłup. Niestety ten uraz doprowadził do paraliżu na całe życie. Wiecie, w niektórych książkach, gdzie ona dzieli się swoimi świadectwami, historią życia, mówiła, jak w początkowym etapie bardzo chciała być uzdrowiona. Jak wielu ludzi się pojawiło przy niej, kaznodziei, którzy nakładali na nią ręce, którzy modlili się, którzy wyznawali uzdrowienie. A ona nieraz odczuwała taką bliskość Boga i była przekonana, że to jest ten moment, że wstanie z łóżka, z wózka. Ale nigdy tak się nie stało. Dlaczego? Nie wiem. Ale wiem jedno, że Bóg jest dobry. A ona uznała, że w tej sytuacji największym jej szczęściem i radością jest być blisko Pana i pomagać takim ludziom, jaką ona sama jest. Dlatego i w Polsce zostało przekazane tysiące wózków inwalidzkich dla ludzi niepełnosprawnych. Czy to znaczy, że czas, czas cudów się zakończył? Nie, te sytuacje doprowadzają, że zadajemy pytanie, dlaczego? I wiecie, nie ma łatwych odpowiedzi. Nie ma nic gorszego, jak ktoś przychodzi z problemem do kościoła i z tego kościoła wychodzi z dwoma problemami. Miałem taką sytuację. Człowieka, który był chory. Usłyszał na ulicy, że jest dla niego nadzieja, że kiedy znajdzie się w kościele, Bóg da mu uzdrowienie. Ktoś podrzucił mu fantastyczne książki na temat uzdrowienia. Wiara w nim urosła do wielkości czterech ziarnek gorczycy. A wiecie, wystarczy jedno ziarnko, żeby góry przenosić.
I przyszedł na specjalne nabożeństwo uzdrowieńcze. Siedział, był taki podekscytowany. I na końcu było wezwanie. Niech chorzy wyjdą do przodu. On nie miał żadnej wątpliwości. Ale koło niego siedziała dwójka ludzi. I jedna do, do, z tych osób do tej drugiej mówi: wyjdź, posłuchaj, teraz jest wezwanie, przecież ty masz problem. A ona mówi, to nie ma sensu, to i tak mi nie pomoże, ale wyjdź, ale wyjdź. No i ona w końcu wyszła. I wyobraźcie sobie, ten człowiek z wielką wiarą staje przed kaznodzieją. On namaszcza go olejem, modli się w imieniu pańskim i zadaje mu pytanie: jak się teraz czujesz? On mówi bardzo źle, więc jeszcze raz się modli. On mówi bardzo źle, on jeszcze raz się modli. W końcu ten chory człowiek pomyślał, może już powiem, że dobrze się czuję, to przynajmniej puści mnie już z powrotem. Ale nie chciał kłamać. Więc ten kaznodzieja zaczął szukać odpowiedzi, ale żeby dobrze samemu wypaść. I mówi tak: przyjacielu, widocznie nie masz wiary. Ty nie masz wiary, bo jakbyś miał wiarę, to byś już był na tym miejscu uzdrowiony. Rozumiecie? I ten człowiek wychodzi z kościoła, przyszedł z jednym problemem, chorobą, a wyszedł z dwoma, chorobą i okazuje się z brakiem wiary. <laughs> Wiecie, co było najbardziej dziwne? Że ten, który nie chciał wyjść do przodu, który nie wierzył, że cokolwiek się stanie, został uzdrowiony. Pytanie dlaczego? Nie wiem dlaczego, ale wiem, że Pan Jezus Chrystus kocha ciebie i pragnie tobie pomóc. Wiecie, pomyślałem sobie o tej historii, dzieje apostolskie. Pierwszy cud uzdrowienia przez apostołów. Piotr i Jan wchodzą do świątyni w godzinie modlitwy i tam na schodach jest człowiek sparaliżowany. Jego tam przyprowadzano zawsze i tam sadzano go. I doznał tego dnia uzdrowienia. Te znane słowa, kiedy Piotr mówi: srebra i złota nie mam, lecz to, co mam, to ci daję. W imieniu Jezusa Chrystusa wstań i chodź. I ująwszy go za prawą rękę, podniósł. Ale myślę sobie zaraz, przecież niedawno do tej świątyni wchodził Pan Jezus. Czy tego człowieka nie było? Prawdopodobnie był dokładnie w tym samym miejscu. Apostołowie, którzy mieli moc, czy oni nie wchodzili prędzej do tej świątyni? Wchodzili.
Ale to nie był czas jeszcze dla tego człowieka. Pamiętacie Pana Jezusa, który przychodzi do Betesdy? Sadzawka. Tam było przekonanie, że anioł pański zstępuje od czasu do czasu, porusza wodą, a tylko ten, kto pierwszy wejdzie do tej wody, zostanie, zostaje uzdrowiony. I leżał tam człowiek sparaliżowany wśród tych wszystkich chorych, którzy tam byli. Pamiętacie, ilu chorych Pan Jezus tam uzdrowił? Tylko jednego. Tylko jednego. A w innym miejscu czytamy, że Pan Jezus chodził po całej Galilei i uzdrawiał wszystkich, którzy byli chorzy i byli opętani. Ale tam przy sadzawce tylko jednego. Możemy kombinować i wymyślać sobie, dlaczego tak się stało. Wiecie, Pan Jezus cały czas chce nam przypominać, to nie ty jesteś Bogiem, tylko ja. Wiecie, co jest najtrudniejsze w tym wszystkim? Najtrudniejsze jest to, że kiedy nie otrzymujemy pomocy, po pewnym czasie poddajemy się i przyjmujemy sytuację jako wolę Bożą, która już się nie zmieni. Ja bardzo często, patrząc na przeciwników chrześcijaństwa, zauważyłem, że jednym z przeciwników dzieci Bożej to jest czas. Upływający czas i brak odpowiedzi. Upływający czas i brak odpowiedzi. Co wtedy robimy? Zmniejszamy jakość wyznawanej naszej wiary. Co to znaczy? Nie modlimy się już tak intensywnie, jak modliliśmy się na początku. Nie macie pojęcia, ile razy mogę słyszeć słowa: widocznie Bożą wolą jest, żebym się z tym pogodził i tak już dalej żył.
Szukam w Biblii wersetu i musisz się z tym pogodzić. Wiecie, co jest problem? Pan Jezus zapisał, zapomniał to dopisać. On niczego nie zapomniał. Każda obietnica jest święta i prawdziwa, ale, ale myślę, że diabeł znalazł instrument, którym bardzo mocno próbuje nas odsunąć od wypełnienia obietnicy. Jeżeli czytacie Biblię, na pewno pamiętacie historię z Księgi Daniela, gdzie Daniel podejmuje post, modlitwę i woła do Pana, ażeby dał odpowiedź, co ma przyjść na jego naród. To jest szczególny fragment, gdzie, gdzie Daniel jest przed Panem w poście i modlitwie. I modli się i pości jeden dzień. Myślę, że po tym jednym dniu on nawet za bardzo nie oczekiwał, że już nagle to się stanie, więc rozpoczął drugi, trzeci, czwarty dzień. Ale wiecie, piątego dnia zaczął się zastanawiać, no, co jest? Przecież Pan Bóg jest blisko. Ale nie rezygnuje, ale modli się. Modli się szóstego dnia. I szóstego dnia nic, nic po prostu się nie dzieje. Ale to jest Izraelczyk. Dzień pański to jest siódmy dzień. Och, on już był podekscytowany, co to siódmego dnia się stanie. O, myślę, że już z samego rana obmył swoją głowę, obmył swoje nogi. Och, nawet może poczuł, że tak wiecie, drżenie przez jego ciało przechodzi. Mówi tak, to jest ten dzień, dzień pańskich. Panie, Panie! I co się stało? Nic się nie stało. Był ósmy dzień. Jak wielu z nas po takim okresie by wstało i by powiedziało: posłuchajcie, modliłem się, ale Pan nie ma dla nas odpowiedzi. I przecież nie powiedzielibyśmy czegoś, co jest nieprawdziwe. Co robi Daniel? Daniel się nie poddaje. Modli się ósmy dzień, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, ale drugi sabat jest. Szabat.
Już może nie jest taki podekscytowany, ale nie rezygnuje. Niestety. I ten dzień minął i nic. Mówię to dlatego w ten sposób, żeby ci pokazać, że to nie jest tak, że Pan nie ma dla ciebie odpowiedzi, bo może nie jeden, drugi, trzeci dzień, ale może to już jest rok, dwa, dziesięć, czternaście lat i cały czas nie widzisz odpowiedzi. Wiecie, co jest niesamowitą cechą Daniela? Nie rezygnuje. Posłuchajcie. Na szczęście piętnastego dnia. Co się stało? Nic się nie stało. Celowo w ten sposób buduję to kazanie, żebyś zobaczył w tym momencie siebie z nierozwiązanym problemem, o który od dłuższego czasu modlisz się. I nic. I mówisz, widocznie tak musi być. Ale dwudziestego pierwszego dnia, oto w modlitwie, kiedy Daniel być może już nawet za bardzo nie wierzył, że ta odpowiedź przyjdzie, no ale jak już się modli, to już będzie dalej się modlił. I dwudziestego pierwszego dnia przychodzi anioł Pana i ogłasza mu nowinę. I mówi coś no, niezwykle dziwnego. Mówi: Danielu, przychodzę z odpowiedzią na twoje wołanie, bo Bóg mnie wysłał pierwszego dnia, kiedy zacząłeś się modlić. Wiecie, nie wiem dlaczego, kiedy to przeczytałem, to zaraz tak spojrzałem w górę i mówię, hmm, droga od Pana Boga do mnie to dwadzieścia jeden dni lotu dla anioła. No tak się wydawało, no bo dlaczego po dwudziestu pierwszy, prze, przeczytajcie ten fragment, zwróćcie na to uwagę. Pierwszego dnia ta modlitwa została wysłuchana. I anioł mówi, a ja jestem tu z powodu twoich słów. Pytanie, dlaczego dopiero teraz? I jest odpowiedź. Bo kiedy ruszyłem spod tronu, wtedy kohorty diabelskie stanęły przeciwko mnie i musiałem z nimi stoczyć bój. I ten bój właśnie trwał tyle czasu, ale on jeszcze nie jest zakończony. Bo z-, zaraz wrócę i dołączę do księcia anielskiego waszego królestwa, Michała.
I tam opisuje, co się dzieje w okręgach niebieskich. Co to znaczy? To znaczy, że kiedy ukorzyłeś się przed Panem, zawołałeś do Niego, Jego modlitwy, twoja modlitwa została wysłuchana pierwszego dnia, ale w okręgach niebieskich jest potężny sprzeciw, aby opóźnić odpowiedź na tę modlitwę, bo w czasie tego okresu opóźnienia jest jeszcze, diabeł też ma wiarę i wierzy, że poddasz się i zrezygnujesz. Że na przykład piętnastego dnia wstaniesz z kolan, oczepiesz proch i powiesz, nie ma odpowiedzi. I kiedy anioł pański by przebił się i przyszedł na miejsce, które Bóg wskazał, okazuje się, że ciebie tam nie ma. Dlatego ważną rzeczą jest, moi kochani, żebyśmy nie poddawali się mimo upływającego czasu i nie oglądania rzeczy, o które prosimy. Mimo że często nie wiemy dlaczego. Kiedy otwieram Ewangelię mojego rówieśni-, mojego imiennika, ewangelistę Marka, to tam już w pierwszym rozdziale, w czterdziestym, czterdziestym pierwszym, drugim, trzecim, czwartym wersetu jest historia. Jak przychodzi do niego trędowaty. Pamiętacie? Upada na kolana i mówi: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Pan Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i powiedział: chcę, bądź uzdrowiony. I natychmiast, natychmiast zszedł z niego trąd. Wiecie, natychmiast. Ale później czytam inną historię. Historię kobiety, Greczynki z Kanaanu, której córka okrutnie dręczona jest przez demona. I to jest niesamowite. Szuka Pana Jezusa, aby wołać o pomoc. I kiedy znajduje Pana Jezusa z uczniami i z daleka krzyczy: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną, bo moja córka okrutnie dręczona jest przez demona. Czytamy, a on nie odpowiedział jej ani słowa.
Więc szuka pomocy u apostołów. Do tego stopnia jest aktywna, wręcz powiedziałbym natrętna, że apostołowie mówią do Pana Jezusa: Panie, odpraw ją, gdyż woła cały czas za nami. No to Pan Jezus do niej mówi: ale ja jestem posłany tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. A to była poganka. Wiecie, wszystko się wali. Zobaczcie, jak inaczej było w przypadku tego trędowatego człowieka. Ciach i już jest zdrowy. A tu ona się przebija. Na pewno z takim pytaniem, czy jest sens dalej prosić, skoro to nawet nie jest dla takich ludzi jak ja, czy nie lepiej wrócić do dziecka i nim się opiekować. Ale ona się nie poddaje i biegnie za nim i krzyczy, upada na kolana, tam jest, że upada na kolana, oddaje mu pokłon i mówi: Panie, pomóż mi. I wtedy jeszcze raz jest coś, czego nie rozumie. Pan Jezus mówi: niedobrze jest brać chleb ze stołu dzieci, a rzucać psom, szczeniętom. A jeszcze bardziej dziwi mnie jej odpowiedź. Pamiętacie pierwsze słowa jej? Tak, Panie! Ty masz rację, skoro Ty to mówisz, ja w żaden sposób tego nie podważę. Tak, masz rację, ale, ale przecież i te szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu pana, panów. I wtedy co Pan Jezus? Wierzę, że wtedy wziął ją w ramiona i powiedział: niewiasto, wielka jest wiara twoja. Dlaczego wielka? Bo inni na twoim miejscu tak szybko poddawali się i rezygnowali. Skoro milczę, to znaczy trzeba wracać. Skoro apostołowie mówią odpraw ją, to trzeba wracać. Skoro mówisz, że jesteś posłany tylko do owiec zaginionych z Izraelu, to trzeba wracać. Jak często poddajemy się. Dlatego nie poddawaj się, bo jeszcze jest taka jedna piękna obietnica, o której nie wiesz. Bo nie wiesz, czy to właśnie dzisiaj nie jest dzień zbawienia od twojego problemu. Nie czekajmy na przypadkowe działanie Pana Boga. Może pomoże, a może nie pomoże. Co ma być, to i tak będzie.
Nie poddawajmy rzeczy też przypadkom, ale zaufajmy. Zaufajmy, że On wszystko czyni ku dobremu, ale dodam, we właściwym czasie. Dla siebie właściwym czasie.